Ja pochodzę z rodziny inteligenckiej. Moi rodzice są po studiach.
Jedziesz z kurwą! Jedziesz, Muran!
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go banana.
Hejkos wszystkos! Zapierdalamentos na treningos, papa ja coś, ja coś, ja coś, Muranos.
I kupiła z bursztynos w Gdańskos na Dominikano. Ce n'est pas ça, le sujet de, de, de public discussion de provocateur. Coup de main.
Kończysz, kurwę! Kończysz!
Górol samej zwiecyzny. Hej, piękno to kraina, kwicoła i pyzdry. Hej, góry moje góry, góry i doliny. A jestem cierpliwy jak sęp. Rozmawia pan z przyszłym wiceministrem sprawiedliwości i z przyszłym prezydentem. Nie miasta, prezydentem tego kraju.